Witam, z tej strony Salador i zapraszam na Poczytam i Saladorze. W dzisiejszym odcinku Koszmarny Karolek i zemsta nieznośnej niani. Zapraszam. Wyzywam cię na pojedynek, wywrzeszczał ordynarny Olo. O tytuł mistrza w wymyśleniu najgorszego przezwiska świata. Ha! Pomyślał koszmarny Karolek. Nikt nie znał tylu ordynarnych przezwisk co Karolek. Nawet ordynarny Olo. Przyjmuję wyzwanie, powiedział koszmarny Karolek. Cuchniesz, śmierdzisz, woniejesz, gnijesz, capisz, pleśniejesz, smrodzisz. Powiedział ordynarny Olo. Nie jest żadnym przezwiskiem, triumfował Karolek. Ha, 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 jestem mistrzem. Milcz, bo właśnie myślę, powiedział Olo. Kupo z gęby, brejoglutów, smrodowizjo, ordogenezo. Ordogenezo? To nie jest brzydkie słowo, powiedział Olo. Właśnie, że jest. Właśnie, że nie. Przelane gacie, zwymiotowany budyń, indycza główka. Indycza główka? Powtórzył ordynarny Olo. To nie jest. Dzyń, dzyń. Koszmarny Karolek przestał skakać po łóżku Ola. Kto to? Spytał Karolek. Olo cały się wzdrygnął. Zamówili nianię na dzisiejszy wieczór, powiedział. Oczy Karolka rozbłysły. Nianie! Ha! Nie ma nic lepszego pod słońcem niż nocowanie u Ola pod opieką niani. Może w końcu nadarzy się taka, której nie uda się mu poskromić. Przecież nie na darmo zwano go nieposkromionym pogromcą niań. Niania oznaczała całe godziny beztroskiej demolki. Szczególnie, że Olo zawsze miał ten cudowny rodzaj niań, które pozwalały nie kłaść się spać, jeść ciasteczka aż do mdłości i oglądać horrory w telewizji. Ten rodzaj, którego jego skąpi, podstępni rodzice nigdy nie wynajęli. Świetnie, powiedział Karolek. Kto? Miał nadzieję, że nie będzie to luźny Leon. On zawsze siedział sobie w słuchawkach i odrobiał zadanie domowe. Albo alergiczna Andrea, która zawsze była zajęta kichaniem, by widzieć, jak dzieci wykradają słodycze z szafki. A może... O, tak, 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 tak! Pola Pleple! Wandzia mówiła, że Pola przez cały czas rozmawiała przez komórkę i nawet nie zauważyła, kiedy minęła północ, a Wandzia nie spała i wyjadła wszystkie lody z lodówki. Nie wiem, powiedział Olo. Mama nic nie mówiła, może Pola. Tak, pomyślał koszmarny Karolek. No i mama upiekła ciasto czekoladowe, powiedział Olo. Całe dla nas? Spytał Karolek. Nie, odpowiedział Olo. Po jednym kawałku dla każdego. Olo popatrzył na Karolka. Karolek popatrzył na Ola.
Masz na myśli to samo co ja? Spytał Karolek. Jasne, odpowiedział Olo. Mogli pochłonąć całe ciasto i zwalić wszystko na nianię. Co za niesłychane szczęście, pomyślał koszmarny Karolek. Ha, zaraz. Przecież mógł już teraz skosztować tego przepysznego, cudownie pachnącego czekoladowego ciasta. Łup, łup, łup! Ziemia drżała od stąpania stada słoni. A co to? Spytał koszmarny Karolek. Bum, bum, bum! Do słoni dołączyło stado nosorożców. Chyba to nie jest, wyszeptał Karolek. To nie może być, wyszeptał Olo. Ściany zadrżały. Karolek wstrzymał oddech. Ziemia się zatrzęsła. Olo przełknął ślinę. Chodźmy lepiej sprawdzić, powiedział ordynarny Olo. Karolek i Olo cichutko zeszli po schodach i zbadali wzrokiem okolice drzwi. W ich stronę stąpała najgrubsza, najbardziej podstępna, najbrzydsza nastolatka świata, żywcem z najgorszych snów Karolka. Ogromne, miażdżące dzieci łapska. Zgadza się. Ogromna, nastroszona głowa. Zgadza się. Ogromne, nienawidzące Karolka gały i kły rozrywające dzieci na strzępy. Zgadza się. To była ruda Rebeka, nieznośna niania, która powstała z bagien, gdzie do tej pory zabawiała się z potworem z Loch Ness i jego kolegą z Czarnej Laguny. Nie uprzedziłeś mnie, że nianią ma być ruda Rebeka, wysyczał koszmarny Karolek. Nie miałem pojęcia, wyszeptał ordynarny Olo. To już po nas, jęknął koszmarny Karolek. Gdzie macie żarcie? Wrzasnęła ruda Rebeka. Mama Ola wskazała na kuchnię. Chłopcy mogą zjeść po jednym kawałku ciasta, zaszczebiotała. Bądźcie grzeczni, krzyknęła przez ramię, dając susa przez próg. I wtedy Rebeka zobaczyła Karolka. Karolek zobaczył Rebekę. To ty, powiedziała ruda Rebeka. Jej złe oczy jeszcze bardziej się zwęziły. To ja, powiedział koszmarny Karolek. Kiedy ostatni raz spotkał rudą Rebekę, stoczył z nią walkę na śmierć i życie. Karolek miał nadzieję, że rewanż nigdy nie nastąpi i przypomniał sobie jej słabą stronę. Nie martw się, ona się boi pająków, wyszeptał. Musimy tylko znaleźć jakiegoś. Tylko żadnych numerów z pająkami, powiedziała Rebeka. Mam ze sobą przyjaciółkę, Rachelę. Ona nie boi się niczego. Koszmarny Karolek wstrzymał oddech na widok cienia, jaki straszliwa kreatura rzucała na ścianę salonu. Radioaktywna Rachela wyglądała jeszcze straszniej niż ruda Rebeka. Radioaktywna Rachela gniewnie spojrzała na Ola i Karolka. Jej kły groźnie błyskały.
Gdybym była na waszym miejscu, poszłabym prosto do łóżka, warknęła Rachela. W ten sposób nie natknę się na was przez pomyłkę. A co z moim ciastem czekoladowym? Pisnął Olo. Mama powiedziała... Masz na myśli nasze ciasto? Spytały nieznośne nianie. Nie ważcie się tknąć tego ciasta! Wrzasnął Olo. Właśnie, powiedział koszmarny Karolek. Tylko spróbujcie. Radioaktywna Rachela strzeliła palcami. Bo co? Warknęła. Koszmarny Karolek cofnął się o krok. O, to ciasto musi być pyszne, powiedziała Rachela. Co nie, Beka? Tak, odpowiedziała ruda Rebeka. Nie mogę się doczekać, żeby go skosztować. Fajnie, że mama tego małolata nam je zrobiła. A teraz marsz do łóżek, bo zjemy was! Ja nigdzie nie idę, powiedział koszmarny Karolek. Ani ja, dodał ordynarny Olo. Spróbujcie mnie zmusić. Wynoście się stąd! Wrzasnęły nieznośne nianie, zionąc smoczym ogniem. Koszmarny Karolek i ordynarny Olo siedzieli w pokoju Ola. Słyszeli, jak nieznośne nianie gadają i rechoczą na dole w kuchni. Musimy coś zrobić, żeby nie ukradły całego ciasta, powiedział Olo. To niesprawiedliwe! Właśnie, powiedział Karolek. Tylko jak to zrobić? Spytał Olo. Kazały nam spać. No to co? Powiedział koszmarny Karolek i nachmurzył się. Musi być coś, co powstrzyma te zbrodnie stulecia. Jak? Spytał ponownie Olo. Wezwać policję? Kuszące, pomyślał koszmarny Karolek. Jednak nie był do końca pewny, czy policja zechce przyjechać i aresztować jakieś dwie okropne nianie za pożarcie jakiegoś ciasta. Możemy powiedzieć Rebece, że jest zatrute, wymyślił Olo. Czyli, że twoja mama upiekła trujące ciasto? Spytał Karolek. Nie wyobrażaj sobie, że ci uwierzą. Ordynarny Olo zwiesił głowę. To beznadziejne! Nic dla nas nie zostanie. Nic? Żadnego pysznego, czekoladowego ciasta ociekającego gładką, aksamitną polewą? Karolek nie na darmo zwany był pogromcą nieznośnych niań. Czy przypadkiem nie widział kiedyś filmu? Albo czy ktoś nie opowiadał mu historii, w której... Przynieś jakieś klucze i sznurek, powiedział Karolek. I garnitur taty razem z wieszakiem, tylko szybko. Po co? Spytał Olo. Chcesz to ciasto czy nie? Spytał Karolek. A teraz rób, co ci mówię. Mrożący krew w żyłach krzyk przeszył cały dom.
Łup, łup, łup. Ruda Rebeka z hukiem otworzyła drzwi od pokoju Ola. Gniewnie popatrzyła na nich obu, wrzeszczących i trzęsących się w kącie, a jej ostre kły błysnęły w ciemności. Przestańcie się wydzierać, wy małe świry, wrzasnęła Rebeka, bo zaraz ja dam wam powód do wrzasków. Widzieliśmy, widzieliśmy, wykrztusił Olo. Upiora bez głowy, wykrztusił Karolek. Za oknem, Ruda Rebeka prychnęła. No jasne, powiedziała. Przestańcie gadać i do łóżek. Wyszła z pokoju, trzaskając drzwiami. Do dzieła, powiedział koszmarny Karolek. Koszmarny Karolek wbiegł do kuchni, sapiąc i dysząc. Dwie nieznośne nianie pochylały się nad ciastem. Cały duży kawał był już zjedzony. Ruda Rebeka podniosła głowę. W ręce trzymała nóż do krojenia ciasta. Wyczuwam jakieś dziecko, syknęła. Co ty tu robisz? Ryknęła radioaktywna Rachela. Idź stąd zanim... Boję się, powiedział koszmarny Karolek. Usłyszałem jakiś hałas. Próbujesz się wymigać od pójścia spać, ty mały krętaczu, powiedziała Rebeka. Liczę do trzech i cię tu już nie ma, wrzasnęła Rachela. Bo jak nie... Ktoś jest na zewnątrz, powiedział Karolek. Raz, dwa, trzy, stuk, stuk, stuk. Stukanie rozlegało się za oknem w kuchni. Tam! Jęknął koszmarny Karolek i zaczął się cofać. Co to było? Spytała Rebeka, śliniąc się nad ciastem. Nic, odpowiedziała Rachela, wsuwając cały kawał do ust. Stuk, stuk, stuk. Rachela przestała żuć. Co to? Syknęła ruda Rebeka. Ten dziwny stukot. Mówiłem, że ktoś jest na zewnątrz, wyszeptał koszmarny Karolek. Łup, łup, łup. Radioaktywna Rachela wstała. To tylko wiatr, powiedziała. Popatrz, powiedziała Rachela. Wcale się nie boję. Podeszła do okna i odsłoniła firankę. W ciemności majaczyła bezgłowa sylwetka w garniturze i dobijała się do okna. Aaaa! Zaskrzeczała Rebeka. Ciasto wypadło jej z ust. Aaaa! Zaskrzeczała Rachela. Ciasto wypadło jej z ust. To duch! Uciekajmy! Wrzasnęły obie i pobiegły na górę. Wyjdźcie na zewnątrz i zobaczcie, co to jest! Krzyknął koszmarny Karolek. Nie ma mowy! Wychrypiała Rebeka. Wpadły do łazienki i zamknęły się na klucz. Koszmarny Karolek porwał ciasto z talerza i pognał do pokoju Ola. Olo stał w otwartym oknie, machając dyndającym na sznurku wieszakiem z garniturem swojego tacy.
Karolek z radością patrzył, jak Olo wciągał na górę garnitur i odwiązywał klucze, którymi dzwonił. Olo z radością patrzył na Karolka. Dobra robota, kolego, powiedział Karolek, napychając się ogromnym kawałkiem ciasta. Ojej, ale było pyszne. Dobra robota, kolego, powiedział Olo, napychając się jeszcze większym kawałkiem. Czy twoja mama nie będzie wściekła na Rebekę, gdy przyjdzie do domu i stwierdzi, że całe ciasto zniknęło? Wymamrotał Karolek, biorąc następny wielki kawał. Coś ty, powiedział Olo. Zakład, że Rebeka nigdy się już u nas nie pojawi?